Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek wejdź i ty. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek wejdź i ty. Solilandia to kraina, w której bajka się zaczyna. Tu mieszkają soli ludki, tu znikają wszelkie smutki. Z jajek wyskakują smoki i skarbnika słuchać kroki. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek wejdź i ty. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek wejdź i ty. Tutaj wielkie solne wrota, od białego błyszczą złota. Tutaj w baśniach zasmakujesz i przyjaźni moc odczujesz. Zamiast nudzić się i smucić, zawsze możesz do nas wrócić. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek wejdź i ty. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera Bajka się zaczyna. Tu mieszkają soli ludki, tu znikają wszelkie.
Księżniczka Kinga. Odpowiadaj na pytanie, a nie patrz na mnie. Kinga, bardzo dobrze. A księżniczka Kinga była księżniczką czy królewną? Bardzo dobrze. A królewną faktycznie, jako że córka króla zrobiła, ściągnęła z palca, wrzucając do szybu. Co to było? Pierścionek zaręczynowy. Co się potem stało? Sól czy pierścień też? Soli. A, dobrze. Jak wasza Eliza na imię? Nie. Jak miała na imię księżniczka Kinga? Więc jak masz na imię? Nie. Jak masz na imię? Na tron. Gdzie nie siadaj jeszcze. Za chwileczkę zostaniesz mianowana księżną Kingą. Pytanie, co robią księżniczki? Nie żyją, tylko siedzą na tronie, rządzą wszystkimi podwładnymi. Tu masz swoich, tu masz swoich podwładnych. Kogo?
Tam siedzi.
To Błażej nie wstajesz. Błażej nie wstaje. Jesteś wyłączony na razie.
Wyskakują smoki i skarbnika słuchać kroki.
Tak. O, Maryka.
Solilandia, Solilandia, soli, soli, Solilandia.
A no, no.
Otwiera dla nas drzwi.
Czekaj, prawą rękę. Uwaga, klękasz na kolano i nakładasz na ten nóż. Dziękuję ci, czekaj, poczekaj. Tu jak to, pokaż rękę. Gdzie masz tą bryłę? Jest twoja na zawsze.